Tego nie wiem.
Idzie tam. No.
A Marta luźne.
Dobra. Dobre. Cudowna. Dobra.
Ale może też to wam nakręcić.
Cicho!
Chodź, nie masz oczu bardziej błękitnych niż tamta miała. Tamta co kiedyś dla żartu niebo strzępy porwała. Chodź, nie masz oczu, które policzy jak ogień pali dłoni chłopaka, po którym został w komodzie szalik. Pytam cię gwiazdy, co drogę wskazać błądzącym miała. Czemu ze wszystkich pragnień czy ty mnie wybrała? Gwiazda to w rzece wciąż się przygląda, lecz tego nie wie. Czemu ze wszystkich pragnień na świecie wybrałam ciebie? Czemu ze wszystkich pragnień na świecie wybrałam ciebie? Dobra, tam dziękujemy.
Wow.